Tam to mieszkanko nie jest na sprzedaż, ale ogłaszam jako na wynajem, tak zwany szybki. Czyli ktoś teraz chce przyjechać, załatwić jakieś sprawy, typu trzy dni, pięć dni, dziesięć dni. Jest mieszkanie w samym centrum, zaraz obok dworca, czyli jeżeli ktoś potrzebuje jakiś nocleg nie za drogi, to szóste piętro z windą, super lokalizacja, tam jest dworzec i tu jest do dyspozycji jedna lub dwie sypialnie, bo mieszkanie jest większe, ale ja mówię jako takie biznesowe. Kuchnia z wszystkim co potrzebne i znajdzie się tu miejsce tu dla jednej osoby, obok dla drugiej. Także zapraszam, dzwońcie. To jest na tym okresie do grudnia, jakby ktoś był zainteresowany, to możemy rozmawiać. Jak ktoś chce na miesiąc, wszystko do, rozma- do rozmawiania, do dyskusji. Także dzwońcie plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć lub pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l.